Okej, mamy to. siedemdziesiąt siedem part trzy, ale fanowski oczywiście Ultimax. Zapraszam serdecznie, pamiętajcie o lajku i lecimy z tym. Okej. Cóż to jest? Czemu tu jest Tytan T V Man? Czy myśmy to już oglądali czasem? Ja już nie pamiętam tego, słuchajcie. O, przywalił tym, przycedził. Nie, myśmy tego raczej... Ty, patrzcie, czy to jest pierwszy Skibidi Toilet? Czy to była twarz pierwszego Skibidi Toilet, czy mi się wydaje? O kurde, ty nieźle. I co, Tytan T V Man się tu bije. Słuchajcie, pogadajmy jeszcze, zanim ten będziemy oglądać o tym, co się może wydarzyć w siedemdziesiąt siedem part trzy. Natomiast słuchajcie, to co oni tu zwizualizowali, bo to Ultimax dodał, moim zdaniem to nie będzie miało miejsca. Tak, od tego zacznijmy, że to znaczy Boom zapowiedział, fakty są takie, Boom zapowiedział, że w part trzy, może być nawet part cztery, jeżeli się wszystko nie zmieści. W part trzy mają pojawić się Tytani, Countless, Countess ten Skibidi Toilet, czyli ta kobieta Skibidi i Astro i Mothership. Tylko że on powiedział też, że jeżeli to będzie wszystko za długie, za długo trwało, to on to podzieli na cztery części, tak? Będzie part cztery. I teraz tak, podobno ma się w odcinkach pojawić baza głośników, tylko nie wiemy w którym odcinku, czy to właśnie w tym parcie trzecim, czy być może w jakimś innym. Natomiast y, obstawiam, że będziemy na pewno widzieć Tytana kamerę i pojawią się rzeczywiście Tytan Głośnik i Tytan T V Man, ale chyba tak tylko na chwilkę, żebyśmy wiedzieli, co się wydarzyło, bo my nie wiemy, co się stało wcześniej, nie? Już fabuła poszła do przodu, a nie wiemy, co się stało z Tytanem kamerą, z Tytanami, z G-Manem i tak dalej, nie? Ale jeżeli G-Squad wbił tutaj, to pewnie z, z G-Manem jest wszystko w porządku i G-Man poleciał na jakąś swoją misję, tak znając życie, no bo co innego tutaj można wymyśleć, nie? I ja wbrew temu, co inni mówią, dalej twierdzę, znaczy to jest moja taka teoria i być może się sprawdzi, że baza T V-Manów zostanie zaatakowana i zniszczona. Jakaś baza. Obstawiam, że baza T V-Manów, bo to by było najbardziej logiczne, ale no baza kamer jest odkryta przez Skibidi Toilet, więc być może Astro o niej wiedzą, nie? I, i być może tak będzie, natomiast obstawiam, że jakaś baza sojuszu będzie zaatakowana. No bo po co jest, powiedzcie mi, po co jest taka ten mothership? Albo żeby sterował tymi Astro, Albo żeby niszczył coś, no bo to jest ogromne, to może zniszczyć różne obiekty, nie? Chociaż oni i tak używają innych Astro do niszczenia budynków, więc w sumie to nie wiem. Ciekawe, zobaczymy, no czekamy. W tym tygodniu może być odcinek prawdopodobnie. Gość ma umiejętność tego, ale ja to chyba widziałem, tak mi się wydaje. Juggernaut tu jest, lol? Nie, to chyba tego nie widzieliśmy w takim razie. Skoro Juggernaut tutaj jest, nie? Normalnie walka na całego. Wow, jeszcze z tyłu. A nie, to widzieliśmy to. Tak. No czemu Ultimax użył kogoś tego? Ultimax wziął kogoś tego, tego, film. No ale to słuchajcie, może sobie lecieć, a ja oczywiście będę tutaj mówił o Skibidi Toilet siedemdziesiąt siedem part trzy. Przeczytamy sobie też wasze komentarze, no bo też możemy sobie na nie odpowiedzieć. Ej Brot, poreagujesz na Tytana Kamermana trzy zero? E, hmm. Mo- mogę to sprawdzić, tylko na innym kanale. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak seria będzie dobra, to zobaczę to na, na innym kanale. Brot, w, w odcinku siedemdziesiąt siedem part dwa możemy zauważyć kamerę, który robi pompki. Oj, no to dziękuję za tą podpowiedź, ale już to o tym wiedziałem. Fajny, ciekawy i fajny. Czas się odnieść do kilku rzeczy, a więc Scientist wrócił, jednak jego zachowanie i ta zdrada nie ma sensu, ponieważ mimo że najprawdopodobniej on nienawidził sojuszu bardziej niż G-Toilet i inne toalety, to doskonale wiesz, że toalety i sojusz oddzielnie zostałyby zgładzone przez Astro, więc to ten sojusz to jedyne wyjście. Wiecie co? No nie wiem. Szczerze, to, to, to jeżeli tak, popatrzcie, jeżeli, jeżeli naukowiec wiedział o Astro e, i, i jakby wiedział, że trzeba się sojusz zrobić z kamerami, to, to gdyby tak było, to powiedzcie mi, czemu naukowiec e, cały czas walczył z sojuszem? To jest odpowiedź bardzo ważna na to pytanie. Rozumiecie? No bo to, to jest bez sensu, bo po co oni się wzajemnie osłabiają, skoro mogliby sojusz? I jeżeli Skibidi Toilet rzeczywiście chcieli sojuszu e, i pomocy, e, tak, od ze strony, e, ze strony kamer czy tam głośników, no to to jest bez sensu, że oni się wyniszczają. Moim zdaniem e, może być tak, że G-Man prawdopodobnie wiedział e, o sekretnym agencie i G-Man chciał zdradzić jakby, G-Man zdradził naukowca. E, myślę, że ta reakcja na podobiznę naukowca, którą G-Man zrobił, pamiętacie, jak T V Woman tym sterowała, to były wyrzuty sumienia, nie dlatego, że go zostawił, tylko dlatego, że no zdradził tego naukowca. No bo to jest inaczej bez sensu, tak szczerze mówiąc, nie? Bo to... No bo, bo popatrzcie, wydaje się, że to jest tak, że e, naukowiec zawarł sojusz z Astro, albo e, naukowiec był e, członk, jakoś na zlecenie Astro działał, no bo mamy tą umowę taką wizualną. Tam nie ma mowy nic o G-Manie, tylko że on jakby tworzył, no ale z drugiej strony on tworzył jakieś dla G-Mana, nie? Nie, to jest bez sensu. Ciekawe, jak Boom to wyjaśni. Ten sojusz z kamerami. Jak on to wyjaśni? No bo popatrzcie, z drugiej strony naukowiec e, tworzył e, broń dla G-Mana, nie? Ulepszał go, w sensie te kontenery i tam jest jakiś niedokończony eksperyment. To z drugiej strony jakby naukowiec chciał, e, wiecie, pracował tylko z Astro i to go interesowało, to po co robił G-Manowi takie mega ko- ko- kozackie rzeczy? Ciekawe, ciekawe jak się to wyjaśni, bo to... Mm, tu brakuje nam, jest jakaś luka w tym, którą brakuje, żeby to wyjaśnić dokładnie, nie? No bo widzicie, z drugiej strony bez sensu, że sojusz się na, nawala między sobą, ja z, z normalnymi Skibidi Toilet, jak wiedz, Skibidi Toilet wiedzą, że przyjdzie do Astro i będzie przerąbane, nie? I oni sami nie dadzą rady. Zastanawia mnie to, słuchajcie. Jak myślicie? Czy, czy naukowiec Naukowiec yy, chciał sojuszu z kamerami? Dajcie znać.